Cześć, tu Chemia z pasją, Kinga Kordier. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Kto z nas nie zna Marii Skłodowskiej-Curie? Myślę, że gdyby była taka możliwość pokazania zdjęcia Marii w podcaście, to od razu po zobaczeniu tego zdjęcia wiedzielibyście, o czym dzisiaj będzie mowa. Jest to seria podcastów poświęcona truciznom. Dlatego pierwsza myśl, jaka przyszła Wam do głowy, podejrzewam, że byłby to polon. Jest to pierwiastek odkryty przez Skłodowską-Curie już blisko sto dwadzieścia trzy lata temu. Odkryła go wspólnie ze swoim mężem. Nazwę nadała mu sama Maria. Uczyniła to na cześć Polski, która wówczas była pod zaborami. Miała ona nadzieję, że nagłośnienie sytuacji Polski na arenie międzynarodowej ułatwi odzyskanie przez nią niepodległości. Polon został odkryty dokładnie w lipcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest to silnie promieniotwórczy pierwiastek, jedna z najskuteczniejszych trucizn. Niebiesko-szary. Polon nie ma stabilnych radionuklidów. Radionuklid najdłużej trwający tego pierwiastka o liczbie atomowej osiemdziesiąt cztery to polon z liczbą masową dwieście dziewięć. Okres jego połowicznego rozpadu to sto dwa lata. Istnieją trzydzieści trzy izotopy polonu, jednak tylko jeden, ten o liczbie masowej dwieście dziesięć, występuje w naturze. Polon dwieście dziesięć jest silnym emiterem promieniowania alfa. Już zaledwie miligram emituje tyle cząstek alfa, co cztery i pół grama radu dwieście dwadzieścia sześć. Jest on też silnie trujący. Do otrucia osoby o wadze około osiemdziesięciu kilogramów wystarczy jeden mikrogram polonu dwieście dziesięć. Dla porównania, gdybyśmy chcieli kogoś otruć, przy użyciu cyjanowodoru potrzebujemy aż dwieście pięćdziesiąt miligramów cyjanowodoru. Polon z łatwością niszczy strukturę tkanek, ale dopiero po wprowadzeniu go do organizmu, poprzez inhalację, absorpcję czy połknięcie. Nie przenika on przez skórę, dlatego też nie stanowi dla nas tak wielkiego zagrożenia, jeśli znajduje się na zewnątrz powłok ciała. Warto też dodać, że izotopy polonu są obecne w tytoniu. Do liści tytoniu przenika polon obecny w nawozach fosforowych. A jakie są pierwsze ofiary działania polonu? Prawdopodobnie pierwszy zgon spowodowany przez polon dwieście dziesięć wydarzył się w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Ofiarą był Nobus Yamada. Z kolei w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zmarła polska chemiczka Sonia Kotel, której śmierć również była spowodowana pracą z polonem dwieście dziesięć.
A jakie znamy współczesne otrucia polonem? Na pewno każdy z nas kojarzy dwa tysiące szósty rok. Dokładnie wtedy został otruty Aleksander Litwinienko. Z kolei Yasir Arafat tutaj też hipotetycznie został otruty on polonem. Na koniec jeszcze kilka ciekawostek. Jako trucizna polon może być praktycznie niewykrywalny. Jeśli jest on szczelnie zapakowany, może zostać niezauważony nawet przez bardzo wrażliwe na promieniowanie jądrowe skanery na lotniskach. jeden gram polonu dwieście dziesięć wytwarza sto czterdzieści watów ciepła. Jeśli podobał Ci się ten podcast, tradycyjnie podeślij go proszę swoim znajomym. Dziękuję Ci za odsłuchanie.